Hejka! Witam się z Wami wszystkimi bardzo serdecznie. Jesteście właśnie teraz na kanale Heksa Warzy. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, nie zrobiłeś, zasubskrybuj, będzie mi bardzo miło. Dziękuję. Dzisiaj, jak już właśnie widzicie w opisie i w tytule, zrobimy sobie keto deserek. Potrzebujecie tylko 3 składników. No to co? Lecimy! Rozpuszczoną galaretkę wlewamy na dno kieliszków i na naszą foremkę wyłożoną folią. Teraz poczekamy, aż ostygnie i wstawimy do lodówki. No i zobaczcie, galaretka nam stężała. Proszę bardzo, to teraz czas na bitą śmietanę. Musimy ubić teraz śmietanę 30. Opcjonalnie dodajemy parę łyżek erytrytolu zmielonego. No to robimy. Zrobiło nam się, to teraz czas na serduszka. No i co? Leci bita śmietana do kieliszka. Do środka można dać owoce bądź pozostałą galaretkę.
Taram, gotowe!
No i zobaczcie, jak wyszło. Normalnie, jaka jestem z siebie dumna. Powiem Wam, elegancko. Poziom trudności tego deserku bym mogła ocenić od 1 do 10, no to wiecie, 1. No, już po mnie. <laughs> Dobra, to do następnego razu. Pa!